Cześć, ja jestem Oscypek, a dzisiaj zrobimy success walk tego gearboxa. Postanowiłem rozebrać ten gearbox, jak nie patrzyliście. Oprócz samego korpusu, który dostał po dupie dość sporo, yy, dostała głowica cylindra. Dwie potężne rysy i jedna wzdłużna. To już szczelności nie będzie trzymać na pewno. Do tego yy, jest wyszczerbione są krawędzie dyszy również. Co tu jeszcze mamy takiego, co na pewno dostało? Yy, głowica tłoka. Rysa dość konkretna, no może to uszczelnić o-ring, ale albo i nie. Yy, pojawiła się rysa na pasku z zębami. Może walnąć w każdej chwili tak naprawdę. No i co najważniejsze, potężna rysa aż do połowy długości cylindra. To trzymać szczelności już raczej nie będzie, trzeba wymienić wszystko na nowe. Zaczynając od korpusu. No ale dlaczego to się stało? No proste, no. E, użyto do tuningu mocowego w high torku stokowego gearboxa, korpusu gearboxa. E, takiego jak zawsze macie w replikach, w większości replik znajdujecie. To może wytrzymać, ale nie musi. Dlaczego? Bo jest sklepane masłowo i ma być tanie i szybko zrobione. Jak temu zaradzić? Są dwa sposoby. Pierwszy, iść do profesjonalnego serwisu lub serwisanta, yy, powiedzieć im, co się chce osiągnąć yy, ze swoją repliką, no i oni powinni wam powiedzieć, jak do tego dojść oraz jakie są tego koszty. Druga metoda to użycie funkcji szukaj na WMASG-u. Tam przez tyle lat naprawdę jest masę wiedzy i będziecie wiedzieć mniej więcej, jak się to zabrać do tuningu oraz ile to będzie kosztować, chyba to najważniejsze. No już mówię wam teraz, że to nie jest tanie, żeby to było dobrze zrobione. Dlaczego WMASG, a nie supportowe grupy na Facebooku? Proste. Tam, co byście nie dodali, i tak wam powiedzą, że to gówno. A gówno wygląda tak, a repliki airsoftowe wyglądają tak. Jest różnica? Jest. A najważniejsze w tej zabawie to użycie głowy, żeby mieć fun, a, a nie wkurzać się na repliki.
Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do subskrypcji oraz do opisu, gdzie znajdziecie między innymi kod rabatowy na zakupy w Gunfire. Cześć!